Dobra, słuchajcie, teraz trzeba omówić pewną kurwę. Powiem wam tak. Sytuacja jest następująca. Mianowicie ja parę dni temu, ja parę dni temu nagrałem taki film, w którym, no tutaj jechaliśmy do Kauflanda, coś tam opowiedziałem. Ogólnie był to film sponsorowany yy, przez G B S, no ale to było logiczne, bo zresztą o tym mówiłem. Ale to, to nie jest w tym, istota tego filmu nie jest jakoś turbo, turbo ważna, nie? Ważne jest to, że, że w końcu jak dojechaliśmy do tego sklepu, to ja po prostu dostałem taska, żeby wykupić całą kawę G B S z Kauflanda. Zresztą ponoć mega zajebiście poszło yy, ogólnie ta, ta kampania z G B S-a, bo ponoć we wszystkich Kauflandach praktycznie się ta kawa sprzedała, więc, więc git. Czy tą kawę lubisz, czy nie lubisz, to nie jest temat na ten, na ten wywód, nie? No i spoko, ja sobie tutaj biorę tą kawę, ja sobie tą, tą kawę tutaj wrzucam do, wrzucam do wózka. Pamiętajcie tylko, żeby się skupić na tym, co ja dokładnie robię. No, tutaj sobie jedziemy z panem kawą, fajnie tutaj ta kawa stoi, to jest pierwsze, e, pierwsza rzecz, to ta kawa sobie na, na taśmie stoi, tu są jakieś ujęcia. E, Za chwilę pani, o tu, tu sobie przejeżdża, tu mnie widać, tu sobie pan kawa stoi, za chwilę pani będzie e, tą kawę właśnie kasować. Bardzo fajnie, to sobie właśnie pani sobie, dlatego zatrzymałem, żebyście zwrócili, zwrócili uwagę, bo pani sobie e, kasuje tą kawę. E, super fajnie, ta kawa jest e, odłożona. Koniec, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o poświęcanie uwagi. No tutaj jeszcze można de- delikatnie e, uwagi poświęcić. No i git, nie? Bo, bo potem, potem wychodzimy z tego sklepu. E, jeśli chodzi o kawę, kawa została, że tak powiem, e, film z kawą został, no już zapomniany, nie? Zapomniany. Idziemy prze, przed siebie. No, więc bardzo się zdziwiłem w momencie, kiedy ja właśnie pojechałem do sklepu nagrać ten film, potem on został nagrany, zmontowany, oczywiście osoba, która to nagrywała i, i, i montowała, no, dostała za to swoje wynagrodzenie, no ale z racji tego, że, e, że było z czego zapłacić, to, e, no to git, nie? I, i nie byłoby tutaj żadnego, niczego dziwnego, gdyby nie fakt, że po paru dniach pan Konopskyy wrzucił sobie film i uwaga, teraz się skupmy, to akurat nie są moje ujęcia, to akurat nie są moje ujęcia, bo to są ujęcia z kolei zapierdolone z, z tego, od Kacpra Ritza, ale to nie jest ważne.
Kauflandach w Polsce. I to jeszcze o wiele taniej niż na stronie, bo za jedyne dwadzieścia dziewięć złotych. Odchodzi od tego też koszt wysyłki, bo w sklepie no to wiadomo, nie płacicie za wysyłkę, a w Kauflandzie macie tam
I teraz uwaga, to jest, to jest pierwsze, to jest, to jest pierwsze ujęcie, to jest pierwsze ujęcie na taśmie, które no niestety nie, nie było twoje. E, no dobra.
aktualnie dostępne trzy smaki,
Uwaga, ja tutaj stoję, ja tu jestem. Tutaj, w ty, tutaj.
Ja tutaj jestem!
Czyli krówkowy,
Halo, tutaj, tu widać Sergiusza. Tu widać Sergiusza, ja tutaj stoję.
wafelkowy i delicja. Czyli no najlepsze dostępne smaki, bo sami testowałem.
Ale jaja! <laughs> Zajebiście, że je testowałeś.
Tutaj jest akurat krówkowy, więc po moim odcinku polecam tak jak Kacper zrobić tripa do Kauflanda, walnąć zdjęcie z G P S.
Ale super. Niesamowite. To jest moja pani kasjerka. To jest moja pani kasjerka. Ona, to ona mi to kasowała. Więc no. Więc tak szczerze uważam, kurwa, za szeroko niestosowne, wręcz żygowe. No takie zachowanie, no kurwa, no jest to... Ja już pomijam, że to jest nielegalne, bo kurwa zaradzasz, za, zarabiasz na cudzej wartości intelektualnej. No, no, no bardzo brzydko, kurwa. No kurwa. Chłop wziął sobie deala, wziął deala, za którego mu zapłacili pewnie w kurwę pieniędzy i zamiast się pofatygować do sklepu i kurwa to nagrać, to po prostu bez pytania, bo to jest najważniejsze. Bo jedną rzeczą by było, wiesz, ktoś do ciebie dzwoni, pisze, ty siema, kurwa, no nie mam jak, nie mam jak, czy, czy mógłbyś mi użyczyć ujęć, bo koniec końców te ujęcia są tak samo dobre w moim filmie, jak i w jego filmie, bo, bo po prostu to są ujęcia ze sklepu, to tutaj nic się nie dzieje takiego, czego nie można by było powielić. Może delikatnie, delikatnym, kontrowersyjnym pomysłem jest zachęcać ciebie, żebyś poszedł do Kauflanda, jeśli samemu mu się nie chciało pójść do Kauflanda, ale no... No kurwa, no, no jest to kurwa średnie, więc no. Więc bardzo bym prosił, żebyś ten film usunął, bo nie chcę ci go zgłaszać. No i jakiś tutaj szlaban kurwa, na, na, na wypłatę też powinien pójść, nie? Bo to tak, no kurwa, no, no tak się nie robi w skrócie, nie? W Anglii nie ma Kaufa, ale w Anglii jest internet, można zapytać, można, można parę rzeczy zrobić, no. Więc no, bardzo, bardzo nieładne zachowanie, bardzo nieładne zachowanie. Nie lubię kurwa czegoś takiego. Aha, czyli skoro... Aha, to tylko dlatego, że nie mieszka w Polsce, to, to może kurwa komuś kawałek filmu zajebać. Okej. Nie wiem, to jest tak proste, kurwa, jak zadzwonić i powiedzieć: dzień dobry panie operatorze kamery, bo jest ich w pizdu. Proszę pójść i to nagrać. I wiesz co ta osoba robi? Wystawia ci fakturę, nie wiem, na pięć stówek i idzie to zrobić. Aha, czyli teraz jednak mieszka w Polsce. Ja, ja wam powiem tak, mi to jest, to jest wyjebane, kurwa, on może nawet na Sri Lance mieszkać. No, brzydkim faktem jest, kurwa, yy, złodziejstwo, no. Ja już pomijam fakt, ja już pomijam fakt, że w momencie, kiedy robisz, kurwa, content, w którym się wypowiadasz na, na temat jakichś brzydkich zachowań kamerzysty, kamuś zaszedł za daleko, jakieś, kurwa, polskie influencerki szkodzą swoim widzom i, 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 i omawiasz niechlubne czyny innych osób, a potem idziesz i kradniesz. Więc no. A wystarczyło napisać, abym ci kurwa odstąpił inne, bo tych ujęć to mieliśmy jeszcze z dwadzieścia pięć innych. Można było... No kurwa, to było tak proste jak napisać. Siema, mogę pożyczyć? Dobra, trzymaj.
Więc no. Bardzo brzydkie zachowanie, bardzo brzydkie zachowanie. Ale to nie chodzi o to, żeby komuś film zgłaszać.
Jak fetal compadre, co uważasz o elektryczny?
Ja bym chciał po prostu znać...
Chodzi mi o
A nie, to, to film należy do mnie, ale żeby nie było, żeby nie było, bo kurwa, już niejednokrotnie się e, tak działo. Ja się najpierw zapytałem właściciela G P S-u, czy on miał świadomość tego i powiedział, że nie, że również jest zaskoczony. I również zapytałem, wysłałem tutaj zapytanie do, do agencji, w której jest, czy jakimś kurwa niefortunnym przypadkiem zostało mu na to zezwolone. I również dostałem odpowiedź, że nie. Więc no. Więc no, to było tak proste, ale z racji tego, że nie jestem chujem, to tylko o tym wspomniałem.